Uroczystości z okazji osiemdziesiątej rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego rozpoczęły się mszą świętą sprawowaną w kościele świętego Maksymiliana Kolbego w Koninie. Po niej przy tablicy upamiętniającej żołnierzy Armii Krajowej złożono kwiaty i właściwie według takiego scenariusza rocznicowe uroczystości toczyły się w wielu miastach i miasteczkach w całej Wielkopolsce. Godzina siedemnasta, godzina W to ten moment, kiedy ruch w wielu miejscach zatrzymał się.
W Warszawie dźwięki syren, nagle w miejscu staje tłum. Nie pytaj o godzinę, przecież to godzina W. Uuu.
W Powstaniu Warszawskim walczyli żołnierze z całej Polski, byli wśród nich mieszkańcy Konina.
Przynajmniej kilka osób mamy z kręgu konińskiego gimnazjum. I także przy okazji harcerzy druży-, istniejącej przy tym gimnazjum druży-, drużyny, pierwszej drużyny harcerskiej, tak zwanej gimnazjalnej. Niektóre osoby w jakiś tam sposób w pamięci naszej funkcjonują i są to znane osoby związane, uczestnicy powstania, chociażby taki jak no, tutaj doktor Jerzy Nawrotek.
Po wojnie był jednym z nielicznych lekarzy w Koninie. Jako pierwszy sprowadził tu karetki reanimacyjne. Był również wieloletnim prezesem Towarzystwa Przyjaciół Konina. W zeszłym roku zmarł Kazimierz Klimczak, pseudonim Szron. Miał wówczas sto dziewięć lat i był najstarszym żyjącym wówczas powstańcem. Na powstańczych barykadach przydarzały się też romantyczne historie. On był zawodowym wojskowym, ona sanitariuszką. Danuta i Henryk Winczewscy poznali się podczas wojny w stolicy, a po jej zakończeniu niemal całe swoje życie związali z Koninem.
Pamiętamy, no. Mówi się o tym zawsze co roku i pamiętamy.
Trzeba ją pielęgnować i młodym da- pokazywać, i żeby to młodzi też pamiętali o tych, co nas walczyli za nas.
Powstanie Warszawskie wybuchło pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Trwało sześćdziesiąt trzy dni i zakończyło się militarną klęską. Niemcy w odwecie zburzyli stolicę i krwawo zemścili się na ludności cywilnej Warszawy. Po upadku powstania w ruinach niezłomnego miasta żyło zaledwie nieco ponad tysiąc jego dawnych mieszkańców.
Około osiemdziesiąt, nawet dziewięćdziesiąt procent tkanki miejskiej Warszawy zostało zniszczonych, tej lewobrzeżnej Warszawy.
Pamiętajmy, że, że Warszawa nie tylko została mocno, mocno doświadczona podczas Powstania Warszawskiego, bo pamiętajmy także i o, o oblężeniu Warszawy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, o wyburzeniu getta warszawskiego. To są ogromne straty. Do tego jeszcze przecież pamiętajmy o tym, że systematyczne niszczenie Warszawy, wyburzanie Warszawy jak, jako rodzaj zemsty za, za wybuch powstania. To są ogromne, ogromne straty, zarówno ludzkie, jak i, i materialne.
Spory o zasadność Powstania Warszawskiego wybuchły niemal od razu po zakończeniu walk, a dyskusja ta toczy się do dziś.
To właśnie Powstanie Warszawskie spowodowało to, że nie staliśmy się kolejną republiką radziecką, że wszystkie przemiany, które później nastąpiły w Polsce, cały opór przeciwko władzy komunistycznej w Polsce w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, Solidarności, ten ruch przyjął charakter pokojowy. Tu nikt nie myślał o, o walce z bronią w ręku. Myślę, że to właśnie powstanie w ten sposób ukształtowało naszą mentalność, że, że teraz podejmiemy działania właśnie już tylko pokojowe, bez żadnej, bez żadnej broni.
W czasie walk w Warszawie zginęło około osiemnastu tysięcy powstańców. Dalsze dwadzieścia pięć tysięcy odniosło rany, a siedemnaście tysięcy powstańców dostało się do niewoli. Wskutek walk w stolicy zginęło sto osiemdziesiąt tysięcy cywilnych mieszkańców Warszawy. Od czterdziestu do sześćdziesięciu tysięcy zostało zamordowanych podczas rzezi Woli, największej jednostkowej zbrodni popełnionej podczas niemieckiej okupacji. Choć Powstanie Warszawskie militarnie upadło, to jednak moralnie to właśnie powstańcy okazali się zwycięzcami. Jak podkreśla wielu historyków, to właśnie etos Powstania Warszawskiego dawał siłę i nadzieję w walce z komunizmem. I jak podkreśla wielu też opozycjonistów, to właśnie powstańcy warszawscy byli dla nich przykładem walki, walki o wolność, którą odzyskaliśmy po kilkudziesięciu latach od klęski powstańców.